Cześć wszystkim, z tej strony Tasek, a to kolejny odcinek z Sielanki na Black River z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. Na samym początku małe ogłoszenia, mm, a raczej pytanie do Was. E, Ze względu na to, że dostałam wczoraj, e, przedwczoraj, e, prezent od jednego z widzów, dziękuję Patryk, czyli ma mapę, czyli dodatek Premium Expansion, czyli nowy dodatek do e, farminga, gdzie mamy mapę zielonkę. Przyszedł czas na lekkie zastanowienia. E, dlatego, że ja powiedziałam już wcześniej, jak zaczynałam, e, grę na Sielance, że prawdopodobnie później zmienimy sobie ją na zielonkę albo zrobimy nową serię. Ja niestety już teraz wiem, że nowej serii nie dam rady zrobić, jeżeli bym miała prowadzić trzy serie z farminga, na pewno nie da rady zrobić w ten sposób. E, dlatego będzie, mm, będzie jeszcze ankieta na kanale z pytaniami do Was, co byście woleli, ale już teraz mam, em, takie drobne przemyślenia i pytania, bo jest pomysł taki, aby, mm, aby pracę na potentancie odzieżowym, mm, znieść na streamingi, które, na live'y, które będą się co jakiś czas pojawiać. Wtedy zamiast potentanta byłaby zielonka, y, albo zamiast Black River byłaby zielonka, czyli mm, już nie gramy na Black River, gramy na zielonce. Albo jeszcze jest jedna propozycja, czyli, y, zielonka i Black River by się przeplatały, czyli co dwa tygodnie byłaby inna seria. Wszystko będzie zależeć od Was, jak tam będziecie woleć. E, ja na razie poczekam, mm, z nagrywaniem z zielonki na Waszą decyzję. Przepraszam za hałasy, ale musiałam się przybliżyć do komputera. E, także wszystko będzie zależeć od Was. A my na razie teraz jesteśmy na, e, na Black River, więc porobimy rzeczy na Black River. Co my tam ostatnio robiliśmy? A, my jeszcze robimy tutaj soję, bo my nie skończyliśmy tego, także mm, skończ, skończmy, mm, skończmy żniwa na, e, na naszym, znaczy nie naszym, na w naszym kontrakcie.
Dobrze, kończymy już pomału pole numer dziesięć. Już nam został tutaj ten kawałeczek malutki, który e, wcześniej nie dało rady zgarnąć na header. Już mamy w ogóle dziewięćdziesiąt pięć procent. Zaraz będzie soi. Tak, dziewięćdziesiąt pięć i na tym chyba skończymy. Nie będzie szóstki, nie. E, także skończyliśmy. Jedziemy wyładować na przyczepę, raczej na tej przyczepie jeszcze mamy trochę miejsca. I pojedziemy na skup do supermarketu, jak dobrze pamiętam, nie pamiętam jak dokładnie się nazywał, ale to jest w każdym razie właśnie market. Dobra, wy-, wysypiemy. Kombajn niech na razie tutaj stoi, a my sobie przejedziemy, y, traktorem w-, tam. To jest ten mały traktor, tak? Tak, to jest ten malutki traktorek. No to będzie jechał trochę wolniej, ale też tam daleko nie jest, więc dojedziemy tam w miarę szybko.
Tak, to się nazywa Farmers Market, a nie, Market, a nie supermarket. Dobra, wysypujemy już końcówkę tego. Mm. My jeszcze troszkę z tego, tej soi, jeszcze trochę z tego zarobiliśmy. No niecałe cztery tysiące. To zawsze coś. I teraz jeszcze po odbiorze kontraktów będziemy mieli, będziemy mieli no tutaj cztery czterysta, znowu dwa czterysta, no to mamy sześć osiemset, no około tam sześć dziewięćset e, euro. No i teraz sobie wrócimy jeszcze na nasze gospodarstwo. Tam w ogóle e, czekajcie, przejdziemy się tam. Jeszcze, jeszcze. O, tak będzie szybciej, żeby, żeby już nie przerywać. O, tutaj jest ogółem fajne miejsce do e, kopalni. I tutaj jest właśnie kruszarka, ale z tego co pamiętam, to ten żwir tutaj można korzystać z niego. Tylko czekajcie, czy jest tutaj jakiś produkcyjny? E, Pumps and hoses, pumps and hoses, e, pumps and hoses, pumps and hoses, Premium Expansion to jest, jest przędzalnia z Premium Expansion? Nie wiedziałam. Mamy fabrykę, wytwórnię zup, mamy fabrykę żywności konserwowej, e, przetwórnię ziemniaków. W ogóle przetwórnia ziemniaków to jest coś, co uwielbiam, bo można robić tej chipsy, czyli coś, co w końcu pozwoli wykorzystać ten, te ziemniaki znacznie lepiej niż to było w poprzednim razem, znaczy bez dodatku, bo tak naprawdę ziemniaki można korzystać tylko do tego, żeby je sprzedać, ewentualnie dać, e, ewentualnie dać świniom, które tak naprawdę dają chyba tam bodajże pięć procent, więc no w ogóle się to nie opłaca. A widzę w ogóle, że tutaj to właśnie piekarnie i piekarnie z Premium Expansion to po prostu inny wygląd. Okej, to mi się podoba. W ogóle, właśnie zakład mleczarski w Zielonce. Szkoda, że nie ma odmiany, że jest tylko zakład mleczarski w Zielonce, a nie, w Zielonka, a nie w Zielonce. No to mi się mało podoba. Mamy piekarnię. Czy piekarnia też gdzieś ma jakąś zielonkę? Nie wiem. Nie, Nie zauważyłam tego, ale pamiętam, że chyba miała być jeszcze fabryka fortepianów, czy mi się to jakoś wydawało? Możliwe, że mi się wydawało. Ale tak jak widzę... Mm, a nie, jest wytwór... Punkt, jako punkt skupu. Aha, okej. Nie, nie wiem dlaczego. Dobra, tu widzę to, generatory. E, czyli dobra, czyli nic nie ma z tego Black River, ale nie wiem dlaczego wydawało mi się, że mm, tutaj można było robić e, ala kopalnię. No ale jak nie, to nie. Ale fajnie, że e, są tutaj też takie drobne rzeczy, jak właśnie ten ciągnik, który próbuje odpalić. O, odpalił nawet, ale on nie ruszy. To jest Lizard bodajże jeszcze z dwa tysiące jedenastki. Tylko że w jednostce był chyba zielony. Grałam tak dawno w tą grę, że już nie pamiętam. Ale na pewno ten Deutz-Fahr był chyba najlepszym traktorem w jedenastce. Więc to akurat jest fajne nawiązanie. Dobra. Czy ja stąd wyjdę normalnie? Nieważne. Już mogę się przetransportować, przetranspor-, przetransportować tabem. Wracamy na nasze gospodarstwo. Dobra, przyczepę mamy ładnie zaparkowaną. Pierwszy raz chyba od bardzo dawna. Tym traktorkiem sobie przejedziemy już tutaj do garażu, bo on nam na razie potrzebny nie będzie. E, dlatego, że na razie będziemy używać tego naszego lepszego, dlatego on tutaj niech stoi. Wyłączę go. My natomiast sobie tym jeszcze przejedziemy na nasze gospodarstwo i przy okazji weźmiemy, mm, zostawimy pielnik. Czy możemy wyłączyć podgląd tego? Tak, dziękuję. Zostawimy sobie pielnik gdzieś, e, on się chyba zmieści jeszcze tam pod wystawą. Także jeszcze sobie go tam zostawimy i naszym traktorem pojedziemy do naszej fabryki mąki. Dlaczego? Mm, dlatego, że tam zostało masa, została tam masa palet z mąką.
I fajnie byłoby coś z tym zrobić. Dobra, zostawmy tutaj, zostawimy bramę, ale to nic, bo często, często się bramy takie zostawiało i nic się nie działo. My tu już mamy czterdzieści osiem tysięcy pszenicy, osiemnaście tysięcy mąki zostało. W ogóle mamy październik. Dobra, w jakim miesiącu mąka jest najdroższa? Mąka jest najdroższa w styczniu. Okej, ale teraz pytanie, czy jest gdzieś piekarnia? Tutaj mamy bakery, tu. Okej. A, czekajcie, bo nie da rady nosić, nie da rady chodzić. Dobra, ile kosztuje? pięćdziesiąt tysięcy. Mamy tu pięćdziesiąt tysięcy i jeszcze nie. Ale jeszcze damy radę sobie zarobić. Mm, dlatego, że raczej tej mąki sprzedawać nie będziemy, a weźmiemy ją, zużyjemy do zrobienia chleba. No bo jednak na chlebie więcej zarobimy niż na sprzedaży samej mąki, no bo mąka nam kosztuje tutaj, już wam pokazuję, mąka kosztuje no około tysiąca dwustu, a chleb już trzy tysiące trzysta. Także no jest wielka różnica, jeżeli chodzi o ceny. Jesteśmy na miejscu, jak pamiętacie, tutaj już zrobiliśmy ładne zbiorowisko palet na naszej, naszej na przyczepie. Hmm, oczywiście przyczepa do zbioru. Jezu, tutaj te palety nie były przypięte. Dobra. E, to, to jest przyczepa do zbioru e, zbioru bel z pola, ale my używamy jej również do palet. I w ogóle e, ja dalej nie rozgryzłam, dlaczego ja nie mogę wsiąść do tego wózka widłowego e, punktu innego, innego pojazdu, w sensie tabem. Tylko muszę podejść, żeby do niego normalnie wejść. To jest no, dość uciążliwe, no ale niestety nie mam innego wyjścia, jeżeli chcę z niego korzystać. Dobra, połóżmy. Albo dobra, ja wam znowu tutaj przyspieszę, bo to będzie trochę trwać.
Także tak. Paleta nam się przechyliła i teraz trzeba ją jakoś... O, no prosto... No i się nie udało. Dobra. Inaczej. Dajcie mi, gdzie ta mąka jest w tym momencie najdroższa. Mimo tego, że kosztuje no mało. Kosztuje tysiąc niecały. Lizard Logistic. Gdzie to jest? Pokaż miejsce na mapie. O Jezu, aż tam. Dobra, jedziemy. Dobra, sprzedajemy. Mam nadzieję, że część się przynajmniej sprzeda tutaj. Dobra, sprzedało się tyle, ile dało radę. Mm. Ech, dobra, dajcie mi te palety. Super siła nie jest taka zła. Ech, no i się wszystko rozwala oczywiście. No nic. Ech. Dobra. Niech się sprzedaje. No, sprzedawaj się. I tak nam będzie brakowało trochę. Tak, brakuje nam. Ja już się nie będę w ten wózek widłowy bawić, bo już mnie to denerwuje, delikatnie mówiąc, a, a nie powiedziałam sobie, że nie będziemy używać auto, autoloada ani niczego, ani super siły. Także w, w, podjedziemy sobie jeszcze pod młyn i zbierzemy resztę palet. Zostawię je sobie, aż będę miała te pięćdziesiąt tysięcy i kupimy sobie pie- piekarnię, żeby móc robić chleb. A może kiedyś jeszcze coś innego, bo jak dobrze pamiętam, to w tej piekarni można normalnie mieć również ciasto I chyba tylko ciasto. Nie pamiętam, czy były dodane jeszcze jakieś inne e, możliwości. Dobra, to jechaliśmy. Już podjeżdżamy. I zaczynamy załadunek. My sobie będziemy tutaj pomału ładować. Nawet niech po jednej będzie, to nic się nie stanie. O, chyba nam się kończą pomału palety, bo się wolno zaczynają ładować. Dobra, mamy pięć załadowanych. No i cztery kolejne się już pojawiły. Tam nie pamiętam, ile mieliśmy, osiemnaście palet. Trzy wzięliśmy dodatkowo wcześniej na sprzedaż. O, kolejna się pojawiła. O, w sumie mogę piętrowo ładować. Byle tylko nie spadło. O, o, o. Dobra. Kolejna. Oj, oj, oj. Tylko byle nie spadła. I będę się cieszyć. Dobra, tutaj już położymy sobie. Ty w sumie prawie. Jezu, byle nie spadło. Dobra, niech tu jakoś leci, leci. Niech tu jakoś leży. Dobra, chyba się kończą palety, chyba się skończyły.
Albo jeszcze będą... Nie wiem, nie wiem ile tych palet jeszcze, ile tutaj tych palet będzie. Dobra, niech się zapisze tylko. No, ostatnio już. Dobra, więc kładziemy już jakokolwiek. Tak. I wyłączamy. Dobra, dzisiaj zrobiliśmy mało w tym odcinku, ale on i tak będzie tak w miarę przystępnie długi. Także e, ja bym chciała się z wami pożegnać. E, dziękuję za oglądanie. Zapraszam oczywiście na Discorda, na Facebooka i na Instagrama. E, zachęcam również do subskrybowania kanału z dzwoneczkiem, do komentowania i do lajkowania. Oczywiście zostawiajcie w komentarzach swoje opinie dotyczące tego, co wspominam na samym początku odcinka. E, w niedzielę albo w poniedziałek pojawi się ankieta dotycząca właśnie serii z Zielonki. Także zachęcam do obserwowania i do, do brania udziału. No i co więcej. Dzięki wszystkim jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się. No i cześć.